Powiem szczerze, że nie za bardzo wiem, dlaczego tu wylądowałam, bo nie jestem ani biznesmenem, chyba że taki bieda biznes prowadzimy i to na szeroką skalę, legalnie albo nielegalnie, bo nie wiem, czy państwo wiecie, że za przyjęcie człowieka bezdomnego chorego do schroniska grozi kara 20 tysięcy złotych. Właśnie tu w Krakowie przywieziono nam wczoraj człowieka, który gnije żywcem. Żaden szpital go nie chce. Panią minister już wielokrotnie prosiłam, że dobrowolnie poddamy się karze, ale wracając do rzeczywistości, proszono mnie, żebym powiedziała coś o wpływie. Przed chwilą tutaj pan powiedział bardzo ważną rzecz. Mianowicie manipulację od wpływu można by odróżnić po wartościach. Manipulacja ma służyć temu, kto manipuluje. Wpływ może być oczywiście dobry lub zły, ale ten dobry wpływ, o który nam chodzi, musi być oparty na wartościach. Oczywistą jest rzeczą, że człowieka postawionego pod ścianą można zmusić do rzeczy bardzo złych. Że można człowieka wystawić na pokusę. Mamy tego przypadki, przykłady z życia społecznego. Możemy człowieka zmusić do działań fałszywych. Podam przykład z mojego, przepraszam, katolickiego podwórka, gdzie bywają, mówię bywają, to nie jest częste, ale bywają organizacje, które przykładowo wydają posiłki ludziom ubogim, ludziom bezdomnym, ale przedtem musisz 15 minut się pomodlić. Pokażcie mi człowieka głodnego, człowieka, który nie ma poczucia własnej wartości, który dawno przestał wierzyć w miłość, a Bóg jest miłością, że on się pomodli tak naprawdę szczerze. Nie. On się pomodli dopiero wtedy, kiedy dozna miłosierdzia, dozna poczucia bliskości, solidarności i to może minąć wiele lat. Natomiast oczywiście pomodli się po to, żeby dostać jedzenie. To jest taka drobna manipulacja, ale takimi metodami posługujemy się nawet wobec własnych dzieci bardzo często. Metodami, które mają służyć nam, a nie służyć człowiekowi. Ten, kto jest liderem, ten, kto ma w jakimś sensie z punktu widzenia chrześcijańskiego jest powołany, czy zgodził się być przywódcą większej lub mniejszej grupy, czy to jest ojciec, czy matka, szef w firmie, przełożony wspólnoty chrześcijańskiej, kimkolwiek by nie był, to ma ogromne zobowiązanie, bo on ma ludziom pomagać, co było tu już powiedziane, wzrastać.